Hrebeniuk, dotychczasowy asystent zwolnionego Krzysztofa Przybylskiego. Pomaga mu Joanna Dworaczyk, była reprezentantka Polski, była zawodniczka koszalińskiego klubu, zdobywała z tym klubem brązowy medal Mistrzostw Polski tuż przed zakończeniem zawodowej kariery w roku dwa tysiące trzynastym. Jeszcze sędziowie, którzy poprowadzą nam to dzisiejsze spotkanie, panowie Jakub Mroczkowski i Sebastian Patyk. Delegatem Z P R P na to spotkanie jest pan Marek Żabczyński. Wszystko przygotowane i za chwilę rozpoczniemy sobotnie spotkanie z kobiecą piłką ręczną w Koszalinie. Ciekawe spotkanie. Oczywiście widzieliśmy, że ten skład Młynów Stoisław Koszalin okrojony ze względu na kontuzję. Tutaj nie miał pewne, pełnego komfortu, jeśli chodzi o wybór składu na to spotkanie. Nowy trener Młynów Stoisław Koszalin, natomiast jeśli chodzi o K P R Ruch Chorzów, tutaj też nie wszystkie tabelki w protokole meczowym wypełnione, natomiast na pewno Iwo Wawra ma tutaj zdecydowanie większe pole manewru. No i też Ruch Chorzów, myślę, że z racji zajmowanej wyższej pozycji w tabeli Orlen Superligi Piłkarek Ręcznych jest tutaj faworytem tego spotkania. Trzy zwycięstwa w tym sezonie, przypomnę, przy tylko jednym zwycięstwie zespołów Młynów Stoisław Koszalin. No i właśnie też z tego powodu, ale też z powodu nie najlepszej gry zespołu ogólnie w tym sezonie z pracą pożegnał się Krzysztof Przybylski. Jeśli chodzi o ostatnie wyniki, to Młyny Stoisław Koszalin przegrały czwartego stycznia tutaj właśnie z K P R Gminy Kobierzyce dwadzieścia pięć do trzydziestu i to po tym spotkaniu doszło do zawieszenia szkoleniowca w pełnieniu obowiązków trenera. Wcześniej porażka w Elblągu ze Startem dwadzieścia osiem do trzydziestu trzech. Wygrana w Pucharze Polski z zespołem Piłka Ręczna Poznań trzydzieści dwa do dwudziestu dwóch, ale wcześniej też porażki w Superlidze z Piotrkowią, a wcześniej z M K S-em Lublin jeszcze w ubiegłym roku.
Pan Andrzej Kraśnicki, prezes Związku Piłki Ręcznej w Polsce w latach dwa tysiące sześć dwa tysiące dwadzieścia jeden, a następnie honorowy prezes Związku Piłki Ręcznej w Polsce.
Mecz poprzedniej serii został przełożony, a zanim rozpoczniemy to spotkanie, jeszcze minuta ciszy
Wielokrotnie gościliśmy go w naszej hali, wielokrotnie wspierał miasto Koszalin.
ku pamięci Andrzejach w błękitnych strojach.
A w ciemnych strojach z kolorowymi elementami na rękawkach gospodynie, czyli Młyny Stoisław Koszalin. Na lewym rozegraniu mecz zaczyna Kinga Hajnos. Na środku rozegrania z numerem czterdziestym piątym Polina Masałowa, właśnie ona przy piłce. Katarzyna Wilczek zaczyna jako obrotowa. Pierwszy raz przerwali grę sędziowie. I już wznowiła Katarzyna Wilczek. Zagranie na prawe skrzydło, ale tam dobrze domknięta strefa, nie było miejsca, by zaatakować. Bondarenko próbowała sprytnie rzucić z podłoża, ale bardzo dobrze ustawiona Lemiech.
Z numerem
jeden do zera dla Młynów Stoisław Koszalin.
i po raz kolejny mieliśmy także nieprzepisową obronę w polu bramkowym, a więc już za moment rzut karny dla zespołu K P R Ruch Chorzów.
Będziemy mieli pierwszy w tym spotkaniu rzut karny wywalczony przez Polinę Masałową. Ale bardzo ładnie poradziła sobie w poprzedniej akcji Kinga Lemiech.
Ja tylko dodam, że partnerem dzisiejszego meczu jest Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej Spółka z o o w Koszalinie.
Wydaje mi się, że trochę więcej powinna zrobić bramkarka Ruchu, rzut prawą ręką z dosyć ostrego kąta. A tymczasem rzut karny dobrze wykorzystany przez Anastazję I piłkę mają chorzowianki.
Uczyniła to zawodniczka z numerem
Marta Gęga, ale bardzo dobra interwencja Natalii Filończuk.
i po raz kolejny Natalia Filończuk.
Chciała
Po raz drugi w dzisiejszym spotkaniu na listę strzelców zapisuje się Kinga Lemiech.
Kinga Lemiech po raz drugi. Natomiast odpowiedź jest błyskawiczna
I tam z numerem dwudziestym szóstym bramkę
Moniki Ciesiołki. Szansa na kontrę. Świetnie to rozegrały.
zdobywa zawodniczka z numerem piętnastym Natalia Doktorczyk.
Piłka dociera do Natalii Doktorczyk i nie miała problemów skrzydłowa Ruchu. Lacharic dobrze to wykończyła. Na lewym skrzydle w zespole Młynów Stoisław Elif Aydin. Turczynka. Nie miała szans obrócić się Katarzyna Wilczek. Akcja cofnięta na dziewiąty metr. Masałowa. Wilczek za chwilę wróci na pozycję obrotowej. Niedokładne podanie Bondarenko na prawe skrzydło.
K P R Ruch Chorzów rozpoczynamy kolejną akcję.
I piłkę ma Natalia Filo. Ważniejsze dla miejscowych, że skutecznie Elif Aydin. dwudziesta dziewiąta bramka dwudziestoośmioletniej Turczynki w tym sezonie Orlen Superligi. Podanie do Wilczek. No jest trochę zła na siebie trzydziestojednolatka. To było dobre podanie. Czysta pozycja, no ale tutaj zawiodła nieco technika złapania piłki.
Koper, Lemiech i Haric. Lemiech, podanie na prawe skrzydło, od razu decyzja, ale jest świetna interwencja Moniki Ciesiółki.
No i skuteczna interwencja Moniki Ciesiółki, natomiast rozpoczynają Młyny Stoisław Koszalin.
Faul na krokach. Piłka cały czas dla zespołu z Koszalina. Monika Ciesiółka nominowana do miana najlepszej zawodniczki jedenastej serii Orlen Superligi. Oprócz niej nominowane Aleksandra Zych i Barbara Zima. A tymczasem rzut obok bramki. Gabna Masałowa
Drodzy Państwo, wszyscy razem pomagamy.
być na to przygotowana, ale jednak wpadła w rywalkę i tutaj faul ofensywny jak najbardziej słusznie odgwizdany. Koper. Dobre zagranie do Lemiech, jest rzut karny i są dwie minuty kary
No już za kilka chwil będziemy mieli rzut siedmiometrowy, rzut karny dla Młynów Stoisław Koszalin. Mamy także decyzję o wykluczeniu.
dla Poliny Masałowej.
Dwiema minutami kary ukarana została zawodniczka z numerem czterdziestym piątym w drużynie K P R Ruch Chorzów, Polina Masałowa. Czas na rzut karny. Silajdin!
Elif Aydin na linii siódmego metra. Bardzo dobry rzut. Nie dała rady sięgnąć piłki Monika Ciesiółka. pięć do trzech. Bo też ten rzut do najlepszych nie należał. Patrycja Jura z numerem trzecim melduje się na boisku. No wiemy, że to pole manewru jest bardzo mocno ograniczone. I teraz dwudziestolatka w poszukiwaniu swojego czwartego gola w tym sezonie. Trzy gole i trzy asysty, jeśli chodzi o Patrycję Jurę w dotychczasowych spotkaniach.
Faulowana Martyna Koper. No i rozpoczynamy z dziewiątego metra.
Jura, Gęga do niej błyskawicznie wyskoczyła. Wznowiła Rycharska, ale rzut Haric wyraźnie nad bramką.
Jest osłabienie, ponieważ mamy wsparcie trybun.
Filończuk. Wchodzi Aleksandra Furmanec.
Wszyscy klaszczą.
Ona będzie miała najbliżej e, najkrótszą zmianę. Ona albo Martyna Koper. Zobaczymy, co ewentualnie się wydarzy. Chociaż myślę, że tutaj już do końca kary będą rozgrywały te akcje zawodniczki Dmytro Hrebeniuk.
Koper. Martyna Koper, jeszcze raz jest ostrzeżenie o grze pasywnej już w komplecie koszalinianki, podanie do Rycharskiej. Rycharska piłkę złapała, ale na nic więcej już tam nie było opcji.
Faulowana Maria Rycharska. Widzimy także sygnalizację gry pasywnej, a więc już tylko kilka podań do zakończenia akcji.
Osaczona przez przeciwniczki. Jest ostrzeżenie o grze pasywnej, trzeba rzucać i jest bramka.
Gabriela Halis!
Gabriel, błąd, przechwyt, sytuacja jeden na jeden i jest siedem do trzech. Nie pomyliła się po raz kolejny Kinga Lemiech.
A my korzystając z przerwy, pragniemy podziękować sponsorom koszalińskiej drużyny. Sponsorem tytularnym jest Przedsiębiorstwo Zbożowo-Młynarskie P Z Z Stoisławie S A, Młyny Stoisław wchodzące w skład Grupy Kapitałowej Krajowej Grupy Spożywczej S A. Sponsorami V I P są Gmina Miasto Koszalin, Pomorze Zachodnie oraz Hotel Unitral Medica Spa Mielno. Sponsorami wspierającymi są Miejska Energetyka Cieplna, Miejskie Wodociągi i Kanalizacja, Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej, Koszalińskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego, Miejski Zakład Komunikacji, Grupa F R, Hurtownia Budowlana T N M, Skład Budowlany Kamil.
trzynasta minuta spotkania, siedem do trzech z obrończyniami rywalek. Furmanec, Lemiech, Koper i Haritz, a zatem wróciły do tego podstawowego ustawienia w drugiej linii. Jeszcze prawe skrzydło, dobrze to funkcjonuje. Oj, trafienie w twarz i dwie minuty kary
No i będziemy mieli wykluczenie. Już za moment czekamy, czekamy na decyzję sędziów. Dwiema minutami kary ukarana została zawodniczka z numerem sześćdziesiątym dziewiątym w drużynie Młyny Stoisław Koszalin Oleksandra Furmanec w związku z rzutem w twarz bramkarki drużyny przeciwnej.
dla Aleksandry Furmanec za trafienie w twarz Moniki Ciesiółki. Oczywiście nie podejrzewam tutaj Aleksandry o celowość, natomiast takie są przepisy, że w sytuacji trafienia bramkarki w twarz, w takiej sytuacji dwie minuty kary.
Dwójka dla Koszalina. No i już wkrótce usłyszymy gwizdek sędziów. Za nami trzynaście minut trzydzieści sześć sekund pierwszej części rywalizacji.
Gdyby trafiła ją w twarz z rzutu karnego, byłaby to czerwona kartka.
Młyny Stoisław Koszalin siedem K P.
Bardzo dobry zwód, nie było błędu kroków. I czwarta bramka dla Ruchu w dzisiejszym spotkaniu.
Mamy przerwę w grze.
Zegar zatrzymany, kosmetyka parkietu przed nami.
Drodzy Państwo, czas na kosmetykę parkietu, a my tak groźne brawami dziewczęta, które podczas każdego meczu w koszalińskiej hali wspierają nas.
Kiedy schodzi Natalia Filończuk, wbiega na prawe skrzydło Patrycja Jura. Ona też będzie się najprawdopodobniej zmieniała ze swoją bramkarką.
No i w ten właśnie sposób dbają, by na parkiecie było bezpiecznie. Ale ciche te brawa były. Naprawdę można bić brawa głośniej. No, to było lepsze, dzięki.
Kinga Lemiech już rozpoczyna, właśnie podawała do Patrycji Jury. Ruch spokojnie, sześć zero w obronie, przesuwają zawodniczki z Chorzowa. Wiedzą, że tutaj mają możliwość rzutu na pustą bramkę, jeśli zdołają przechwycić piłkę. Długo wymieniają piłkę koszalinianki. Zobaczymy, czy będą grały aż do sygnalizacji gry pasywnej. Haric trochę na wstecznym. Już podniesione ręce sędziów.
No i drodzy Państwo, mamy timeout.
I o czas prosi Dmytro Hrebeniuk.
O przerwę dla drużyny poprosił szkoleniowiec zespołu Młyny Stoisław Koszalin.
Spróbuje pomóc tutaj swoim zawodniczkom w rozwiązaniu najbliższych akcji.
A podczas tego timeoutu podziękujemy wszystkim partnerom koszalińskiego klubu, a są to Agencja Ochrony Szabel, Państwowa Akademia Nauk Stosowanych w Koszalinie, Hudson Invest Nieruchomości, Raptor Taxi, Inex, Woda Mineralna Skarb Życia Muszyna, Bistro Kura, Restauracja Koszalin, Poradnia Dietetyczna Marty Paterec, Reha Ort Koszalin, Fizjoterapia i Odnowa Biologiczna, Centrum Rekreacji Forma, Make Sport, Marotour, Mimet, a więc zabezpieczenie medyczne, Exodus, Biuro Podróży, Zarząd Obiektów Sportowych w Koszalinie oraz Hala Widowiskowo-Sportowa w Koszalinie. Patronami medialnego, medialnymi klubu są Głos Koszaliński oraz portal G K dwadzieścia cztery, Radio S K Koszalin, a także sportowe fakty kropka p l. Już za kilka chwil wracamy do rywalizacji.
piętnasta minuta spotkania. Młyny Stoisław Koszalin prowadzą z Ruchem siedem do czterech. Jeszcze przez pięćdziesiąt pięć sekund miejscowe w osłabieniu.
No to co, wszyscy razem w jednym tempie z klubem kibica, wszystkie ręce klaszczą.
Cały czas ostrzeżenie o grze pasywnej, dobrze wyblokowana Lemiech.
Rewelacyjna zbiórka koszalińskiej drużyny.
Ostatecznie strata zmniejszone do dwóch trafień.
Dopiero Anastazja Bondarenko.
Koper, Lemiech i Haric. Aydin wraca już na lewe skrzydło, rzut po bloku, Ciesiółka ma piłkę. Nie ciągnęły kontrę w pierwsze tempo. Spokojnie ustawią atak pozycyjny. Też muszą szanować swoje siły na pewno, biorąc pod uwagę, że tutaj nie ma dużej możliwości rotacji. Jeśli widać, że kontra jest bardzo karkołomna, to szczególnie przy prowadzeniu warto zagrać dobry atak pozycyjny. Lewe skrzydło, bardzo trudna pozycja, ale poradziła sobie Elif Aydin. No i błyskawicznie wykorzystała to Aydin.
Koper. Lemiech. Rycharska na pozycji obrotowej, pieczołowicie pilnowana przez Martę Gęgę. Lemiech jeszcze zagrała, ale zagrała nie w tempo i tracą piłkę. Tak ocenili to sędziowie. Szarpnięta wyraźnie Kinga Lemiech. Dwie minuty kary dla Marty Gęgi.
No i mamy decyzję o wykluczeniu dwiema minutami kary ukarana została zawodniczka z numerem dziesiątym w drużynie K P R Ruch Chorzów, a więc na ławkę wędruje Marta Gęga.
A zatem teraz bez e, najbardziej doświadczonej zawodniczki, bez liderki.
I dodatkową karą dwóch minut ukarana została zawodniczka z numerem dziesiątym w drużynie K P R Ruch Chorzów Marta Gęga. Kara w związku z komentowaniem decyzji sędziowskiej.
O, podwójną karę dostała Marta Gęga. Drugą za komentowanie tej decyzji sędziów.
A więc podwójne wykluczenie, cztery minuty kary dla Marty Gęgi, a więc przez najbliższe dwieście czterdzieści sekund w jednoosobowej przewadze Młyny Stoisław Koszalin.
Rzadko spotykana sytuacja, przyznam Państwu szczerze. Też myślę, że tak doświadczona zawodniczka powinna utrzymać nerwy na wodzy, szczególnie że gra na środku obrony, bo gdy wróci, będzie miała, tak naprawdę nie będzie już miała marginesu błędu, jeśli chodzi o faule, bo każdy kolejny skończy się czerwoną kartką. Duży handicap teraz mają Młyny Stoisław Koszalin. Cztery minuty bez swojej liderki, zawodniczki ruchu. Tutaj można odskoczyć, tu można zrobić przewagę. To może mieć znaczenie w drugiej części spotkania, bo ma Iwo Wawra trochę szerszy wachlarz możliwości, tylko w słupek, ale jeszcze zebrała piłkę Elif Aydin.
I piłka w dalszym ciągu w posiadaniu koszalińskiej drużyny zbiórka C I D.
Znowu dobra praca Turczynki.
Brawa dla naszych dziewczyn za walkę!
Kinga tylko w słupek trafiła Kinga Lemiech. Jeszcze raz Lemiech, teraz na prawe skrzydło. Jeszcze raz dostaje piłkę. Haric, nie ma tam miejsca, Rycharska fauluje.
Faul pada ósmego koszalińskiej drużyny.
No, nie najlepiej zagrały tę pierwszą akcję w przewadze, chociaż próbowały zagrać.
Lemiech, Jura, Haric, Rycharska, Jura, prawe skrzydło, no właśnie. Nie opanowała piłki Aleksandra Furmanec
Strata koszalińskiej drużyny, przekroczona linia pola bramkowego przez zawodniczkę ofensywną.
w dosyć prostej sytuacji. Tam było wszystko na granicy faulu w ataku na osiem do siedmiu z kontaktową bramką.
Patrycja
Jura, Lemiech, Patrycja Jura, trochę nie w tempo podana piłka, ale dobrze dotarła do Eli Fajdin i głowa ruchu.
zdobyła ją zawodniczka z numerem piętnastym Natalia Doktorczyk.
dziewięć do ośmiu. Całkiem nieźle radzą sobie chorzowianki mimo gry w osłabieniu. Koszalin już w komplecie. Jura. Rycharska z linii przerywanej. Szynkaruk. Lemiech. Zespoły w komplecie. Wraca na lewe rozegranie Martyna Koper. Zostaje na środku na razie Patrycja Jura, a cały czas z prawej strony Kinga Lemiech. Koper, Lemiech, rzut bieżny, ale dobrze ustawiona w tym narożniku, gdzie leciała piłka. Jura, Lemiech, Koper, Rycharska, Koper. Ustawia się Rycharska między pierwszą a drugą w obronie, jest tam wypychana, już wraca do środka. Zagranie na lewe skrzydło, Eli Fajdin przepycha się. Fajne jest to, że Eli Fajdin szuka czasami takich nieszablonowych rozwiązań. Jura, Lemiech, prawe skrzydło, tam dobrze domknięta strefa, ostrzeżenie o grze pasywnej. Koper miała przede wszystkim problemy ze złapaniem w tempo tej piłki.
Sygnalizacja gry pasywnej, coraz mniej czasu do zakończenia akcji.
Trzeba rzucać obok bramki. Moniki Ciesiołki przelatuje piłkę. I tak też widać przy linii bocznej, to jest dosyć fajny element, że rzeczywiście prowadzą w duecie ten zespół Dmytro Hrebeniuk i Joanna Dworaczyk. Oboje aktywni.
Koper. Lemiech. Koper. Kolejny faul. Starają się pchać środkiem oba zespoły, natomiast miejsca jest tam bardzo mało. Gabriela Haritz wróciła na lewe rozegranie w ekipie z Koszalina. Ustawia się na drugim kole. Lemiech. Rzuciła piłkę w kierunku lewego skrzydła, ale tam nie było. Aydin. Trzeba rzucać. Jeszcze trwają dyskusje i targi. Kolejny faul.
Faulowany Gabriela Haric w dalszym ciągu Młyny Stoisław Koszalin w posiadaniu piłki, ale w dalszym ciągu także uniesione dłonie sędziów, a więc sygnalizacja gry pasywnej.
I za chwilę będziemy oglądali identyczną próbę zdobycia bramki. Teraz inaczej. Próbowała zaskoczyć Elif Aydin,
I piłka w dalszym ciągu w posiadaniu Młynów Stoisław Koszalin.
ale Monika Ciesiółka zaskoczyć się nie dała.
Rozpoczynamy kolejną akcję. A kibice robią swoje. Wszyscy klaszczą.
Cały czas koszalinianki w ataku. Rycharska. Lemiech. Haritz. Haritz. Dobry rzut w kozioł.
Macie bramkę macie Anastazja Nadarenko.
Nie myli. dziesięć do dziewięciu. Na mniej niż dziewięćdziesiąt sekund przed końcem tego spotkania. Lemiech. Koper i Haritz. Rycharska. Haritz, lewe skrzydło, ale tam Aydin nic tym razem nie wymyśli. Starała się zagrać do Rycharskiej, ale to by Stoisław Koszalin do końca pierwszej części spotkania i na początku drugiej w osłabieniu.
trzydzieści siedem sekund pierwszej części dzisiejszej rywalizacji.
Remis po dziesięć. No i zobaczymy, czy ta pierwsza część spotkania skończy się remisem, czy któryś z zespołów tutaj zdoła przechylić te szale po trzydziestu minutach minimalnie na swoją korzyść. Grają teraz długo, bo oczywiście z pustą bramką zawodniczki z województwa zachodniopomorskiego. Koper.
Haritz, bardzo dobrze Ciesiółka. Czy jeszcze zdążą zawodniczki Ruchu? Zostało kilka po dziesięć. Bardzo interesująca pierwsza część spotkania.
Spotkaniu zakończyła się pierwsza część naszej dzisiejszej rywalizacji.
Myślę, że nie muszę Państwa zachęcać, byśmy usłyszeli się za około dziesięć minut.
Jak na razie remisowo przed nami dziesięć minut przerwy, a więc spotykamy się na swoich miejscach o szesnastej trzydzieści osiem.